Zróbmy wielkie kółko. Poczujmy się jak na weselu. Potańczymy, pobawimy. Jak ja się was zapytam, a co tam słychać, goście, u was, to wy powiecie, a my się tutaj dobrze bawimy. Przetestujemy? A co tam słychać, goście, u was?
A my się tutaj dobrze bawimy.
Cudownie. Pięć, siadać. <laughs> Kochani, zajebiście. Także zaczynamy. Pan młody. I bawimy się do białego rana. Zapraszam wszystkich do stolika, na kielicha, bo pan młody stawia dziś, a panna młoda się wymyka, bo już napita, a nie może dużo pić. A co tam słychać, goście, u was?
A my się tutaj dobrze bawimy.
By jeszcze bardziej was rozruszać, to wszyscy razem się teraz napijmy. Zabawa aż po świt, zapraszam.